Witam was serdecznie w kolejnym poradniku od Paczka znowu. Potem postaramy się nagrać jeszcze z Drazem, bo on też umie dużo. Dzisiaj pokażemy wam, co to było, Paczek?
Falseblock. Falseblock.
Yy, plugin Falseblock. Ja za bardzo... Czekajcie jeszcze. O, za bardzo nie wiem, na czym on polega, dlatego Paczek wam to tutaj zaprezentuję zaraz. Co, co będziesz potrzebował? Chyba znowu redstone'a, bo tutaj lubię się bawić z tym redstone'em.
Dużo redstone, tabliczki. Zależy, co chcemy zrobić. Teraz jak pokażę, jak gate robimy, czyli gdzie jest plugin na serwerach Falseblock, to można dużo zrobić. Ale przeważnie na każdym serwerze to już jest, to jest najważniejszy plugin według mnie. Mamy trzy takie o płotki są. I chcecie zrobić, żeby to się otwierało i zamykało. No to można to zrobić, czekaj, gdzie ten płotek jest, mam teraz taki cienki jest. Gdzieś chyba tutaj.
Aha.
Piszemy po prostu, przesuwamy w drugiej linijce tabliczki, piszemy gate. Zaraz tam zrobicie dziurę, żebyśmy zleźć. No i wejdź, zobacz, jak to jest tam napisane. Zejdź tam.
Jest to zrobione tak, gate, dobrze. E, wypuśćmy.
Dobra, wyjdź.
Tak.
I żeby to działało, czekaj, góry musi być zabudowana.
Czyli góra zabudowana. Ja sam się muszę tego nauczyć, bo sam tego nie ogarniam.
Góra zabudowana. Następnie. Jeśli chcemy, to już może wszystko działać. Patrz, odejdź, odejdź. Patrz.
O!
Widzicie? Działa.
Działa. A to klikasz na tą tabliczkę, tak?
Działa. Tak, na tabliczkę, ale to nikt nie chce.
A, klikam.
Nikt nigdy nie chce na tabliczkę, to patrz. Masz tu, daliśmy redstone i se klikaj do woli. Zium, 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 zium. Można się.
Okej, no to to jest pierwszy.
Drugie, co chcę pokazać, to jest door down, door down.
Jeszcze raz to powiedz.
Door down, door up.
Okej.
Tak samo w drugiej linii wpisujemy door, dar, drzwi.
Aha, warp down, warp up. Door, dobra, sorry.
Dar. Patrz, co wpisałem.
Door up.
No. I tak samo. Zabudowujemy tutaj. Raz. Zabudowujemy tutaj pięć. To jest dobre. Jeśli na pluginie jest taki plugin jak Faction,
Siu.
można z tego łatwo mury zrobić, których nie da się zniszczyć. Teraz pokażę, dlaczego się nie da zniszczyć.
Y, gdzieś tu po las.
Na górze, bo to trzeba z dwóch stron robić,
Aha, dobra.
żeby znalazło te drzwi. I teraz tu po środku, nad tą samą tabliczką, widzicie, tam była tabliczka, a teraz musi być nad tym konkretnie tabliczka. W drugiej linijce piszemy door, down.
Hyp. Czekaj.
U.
I kliknij i się zamyka.
No, klikam sobie.
Czekaj, zaraz musimy zobaczyć, czy ten region ma T N T wyłączony. Jak tak, to musimy mu włączyć.
O, ten, ten. O, nie mam przy sobie.
Region, flag, cox, T N T, L.
I jeżeli macie...
Patrz.
No.
Zabudujmy niby tak. Czekaj, nie, poprowadźmy pierw jakiś kabel. Jest tak.
Jest i redstone nasz kochany.
No, no co, co mu chodzi? Gra dziewięć osób, jak na dwudziestą drugą, to dobrze.
O.
Patrz, i się otwiera i zamyka, widzisz?
U.
To działa na trzy kratki, czyli następną tu byś musiał już zrobić.
No widzę.
Tu o.
Aha. No, no. No to chyba myśl...
Żeby to się zrobiło droga. No to jest...
myślę, że to oczywiste.
No, a patrz. Zamknij to.
Hop.
Patrz, ten T jest, nie? Dajmy ten T. Raz. Masz na przykład ścianę. Zrobiony mur takiego wysoki. Nie chcę się tego robić, albo, zro albo zrobię tak. Ten T. Co się stanie? Co się stanie? Odejdź, bo ty nie masz game moda. Bum. A co się stanie?
No i co?
Bum, patrz. A patrz tutaj.
Aha. Uciekaj!
Patrz, patrz na ten mur u góry. Widzisz?
Nie wybuch.
On nie może wybuchnąć.
O, miło.
Najlepiej jest i z tego można robić dobre mury, jak jest plugin faction i mamy kilka gildii. Jak taki mur zrobicie, nie wam go nie rozwali. Go można od samego dołu do góry.
Okej. No to...
Następne co jest? To jest dobra pułapka na nobków. Budujemy coś takiego. To jest bridge, czyli most.
Ja to chyba pamiętam z któregoś jeszcze innego serwera, zanim zacząłem grać na tym slime.
Patrz, jest, budujemy trzy. Muszą być trzy inne niż otoczenie. Idziemy, idziemy tutaj, tutaj. Ja napiszę, ty potem zobaczysz.
To weź jeszcze tego dirta tutaj.
Piszemy. Zara, zara. Piszemy R, R, I, D, D. W drugiej linijce oczywiście. I w takich tych klamerkach.
No to ja myślę, że każde te klamerki zna. Oj, nie za bardzo widać ten znak.
To czekaj.
Weź to drewno na chwilę.
No zejdź jeszcze niżej.
Aha.
Masz tam jeszcze jeden niżej.
O, bierzecie tak bridge w drugiej linijce. Zawsze to jest w drugiej linijce. W środku. Z drugiej strony robicie tak.
Z drugiej strony to samo.
Tak samo.
Dobra, już to mamy.
Ja lubię tak skakać. Dobra. Patrzcie na mego skina. Bo jest świetny.
Widzicie, to się zamyka. A patrz. To można sobie poprowadzić.
Uj, czekaj, bo nie widziałem. U. U.
Czekaj.
Pyk, pyk, pyk. Dobra. Ja lubię takie machy. Oj!
Patrz, możesz sobie to poprowadzić.
Wypuść mnie. Y.
Dobra, patrz. Jest takie małe. Dobra, no wyłaź. Jest takie małe. A z tego można dobrą pułapkę zrobić. Jeśli ktoś sobie to wykopie. I want. Siekierka. I do góry.
Pyk.
No, Nextor, wyjdź z tego.
Wyszedłem.
Set zero.
O. Tak.
Jest dobry tunel. No, teraz taki nubek sobie przyjdzie. Stanie sobie na takim waszym, wy wiecie gdzie to jest.
Ale to weź to zaklej. Zaklej to dirtem.
I, i stań tutaj. No, stań tutaj.
Ale moje itemy.
Wstawaj. Przyjdzie taki o.
To czekaj, ja tutaj...
No. Wstawaj.
No, jestem. O, jakie fajne drewno, jakie fajne drewno. Wow. Aaaa!
I sobie. I macie jego itemki.
No i jeb. No nie macie, bo jeszcze jedno w dół trzeba.
Trzeba wykopać to niżej, a mi się nie chce teraz. Dobra.
To musicie na taką wysokość, żeby was to zabijało. To tapnijmy tam na górę i się pożegnamy.
Nie, jeszcze nie wszystko.
Jeszcze nie?
Jeszcze jest... Jeszcze nie. I teraz ostatnie. Jeśli macie na serwerze ten plugin Falseblock, to można też... Kto nie ma pomysłu na oświetlenie,
Aha, to ja też znam. Ale to chyba większość ludzi zna. Ale to musicie mieć właśnie tego Facebooka.
albo Command Booka. Jeśli Command Booka macie, to jest takie samo, to musicie szkło dać.
No ja się napiję.
Co mówisz?
Piję.
Dajemy taką pochodnię. Nie wiem, ja teraz byle gdzie daję pochodnię.
U, sorry.
O, żeś narobił.
<laughs> Sorry, sorry.
Ja byle gdzie daję pochodnię, bo nie chcę się teraz tego rozświetlać. Tak dokładnie, a wy to możecie jak chcecie zrobić.
Okej.
Dobra. Dajmy na przykład, że jest. Nad tym kładziemy takie cudo. Piasek dusz, tego pełno w neterze macie.
Aha, soul sanda. Pyk, pyk.
Macie takie coś. No, kolejne. Ale najlepiej, żeby to było szerokość trzy. To najlepiej jakiś chodnik oświetlić albo coś. Bo jak nie jest trzy, to, to jest ciężko zrobić.
O ty w dupę.
Musicie próbować. I patrzcie, nie możecie tej pochodni budować, żeby to było... Muszę znaleźć dirta.
Nie możecie budować tego tak, bo, red, bo redstone wam się zapali, widzicie?
O. Mhm.
Musicie zrobić tak i redstone wam się nie zapali. Nie wiem, czemu tak jest, ale jakoś tak to jest. W Minecrafcie wszystko jest.
Minecraft to zło.
Dobra, i patrzcie, macie coś takiego.
No, podchodzicie tutaj.
Oczywiście lepiej zabudować
Zabudować ładnie. Dajcie tutaj to.
i odłączyć. No, no, zwalnić dźwignię.
No i dekoracja jak w mordę strzelił.
To jeszcze można podłączyć <clears throat> do systemu, który automatycznie będzie się włączał.
O nie, o nie, o nie.
Słyszysz? To można podłączyć do systemu, który będzie się włączał dzień, noc, dzień, noc, wyłączał.
Ja słyszę.
Ale już nie pamiętam, co tam się pisało, to były jakieś duże cyfry. Jak coś, to w następnym poradniku to podamy, co trzeba było zrobić. To już to na tyle.
Wypuść mnie. O, dobra.
O, wyłaź.
Dobrze szedłem. Dobra, to dzisiaj pokaza- pokazaliśmy wam. Raz, dwa, trzy, cztery fajne nowe rzeczy. Ja wiedziałem tylko to z tymi dekoracjami. Nie no, to z tym gate'em jeszcze też wiedziałem tutaj z tym. Ale bym tu wlał lawę i po prostu, żeby się zjarali. No ale yy, żegnamy się z wami.
A ja. Tak, ale po co lawa? Spadną, masz itemy, lawa spali.
No dobra, ale kto im tu wejdzie, skoro mają to zabudowane? Dobra.
Nie, no, no to patrz. Patrz.
Chodź tu do mnie.
Patrz. Czekaj, zostaw, zostaw, bo można to i lepiej zrobić niż ja mówiłem. Patrz, macie coś takiego? Tutaj oni wchodzą, nie? To patrz.
Co?
Wyłącz się.
O, jest go.
Dobra, i patrz. Dajesz tutaj sobie takie te. Nie? Pa, budujesz tym? Nie, nie musisz już tym budować. Masz dechy?
Nie mam dechów, mam...
Pół płytki z desek masz? Pół płytki.
Mam... Ty masz, ty jesteś modem.
Adminem.
No właśnie.
Uuu. Patrz. Co, odejdź. Odejdź.
Okej, okej.
Idzie sobie taki niewinny. Patrzy. O, jaka fajna hawira. O. U.
<laughs> O. Pyk. Pyk.
No, otwórz.
Pyk.
Przepraszam.
Pyk. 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 Okej, chodzę, chodzę do mnie, żegnamy się na tle tych wszystkich rzeczy.
Nie masz.
Ten koło mnie ładnie. Do widzów. Dobra. Żegnamy się znowu z wami. Zapraszamy was do naszej serii Minecraftowe klocki. No i dajcie suba, łapki w górę. No, o. Niebo nam się ładnie zrobiło, Paczeq zmienił. Łapki w górę, suby, więcej widzów, więcej ognia. Dobra, na razie.
Nie.